Cześć, dzisiaj piękna pogoda, sobota, człowiek jest akurat taki rozleniwiony troszkę weekendem, ale my mamy dzisiaj ciekawe zadanie. Otóż dzisiaj trwa drugi dzień Grand Prix FCA Poland, czyli takiej imprezy, podczas której dziennikarze mogą spróbować swoich sił samochodami koncernu FCA na torze w Kielcach, znaczy na torze w Miedzianej Górze, na torze Kielce. I ja przed chwilą zrobiłem swój pierwszy przejazd i mam teraz około godzinkę na to, aby zrobić może nie test, ale taką prezentację Fiata 500X. Tak naprawdę nie było tego w planach, bo ja myślałem, że zrobię coś innego w tym czasie, ale tak, po pierwsze, <laughs> żona powiedziała, że skoro już tu jesteśmy, skoro już tyle głosów by widziała w komentarzach, że warto przetestować ten samochód, to czemu tego nie zrobić, bo akurat mamy właśnie trochę wolnego czasu, tym bardziej, że mój pierwszy wolny termin na test jest gdzieś w okolicach października, co oznacza, że jakbym go dzisiaj zapisał, to będziemy <laughs> mieli test online w okolicach, nie wiem, grudnia. No więc to jest pierwszy powód. Drugi powód to są właśnie wasze komentarze, bo wczoraj jak pokazaliśmy na Facebooku pierwsze zdjęcia z pytaniem zgadnijcie, co my tu robimy, to okazało się, że bardzo wielu z was zgadło, że po pierwsze jest to Grand Prix FCA, a po drugie, że to jest prezentacja właśnie Fiata 500X. Tak więc przejdźmy do nie testu, bo nie mamy za wiele czasu, ale krótkiej prezentacji. Dla nikogo nie jest tajemnicą, że bliskim krewnym Fiata 500X jest Jeep Renegade, ten sam, którego testowaliśmy niedawno na kanale AutoCentrum.pl. I ten samochód dzieli z Jeepem w zasadzie większość podzespołów. Tam jest minimalna zmiana, jeśli chodzi o zawieszenie. Jeep ma trochę inne, ale skrzynia biegów, napędy, napęd na cztery koła, silniki, wszystko to jest wspólne. I oczywiście te dwa samochody poszły w zupełnie innym kierunku stylistycznym. O ile Jeep prezentuje taki typowo amerykański styl, to tutaj mamy łagodne, stylowe linie. I szczerze powiedziawszy, z Fiatów 500 ta 500 podoba mi się najbardziej. Chociaż już na swoim kanale Zachar Off kiedyś wspomniałem, że szkoda trochę, że to jest kolejna 500, że ten samochód, tak jak Jeep Renegade, nie dostał własnej nazwy, bo on naprawdę na to zasługuje.
Paleta silników dosyć szeroka, mamy tu 1.6 e-Torque, benzynowy silnik o mocy 110 koni, albo turbodoładowany 1.4 Multi R2, który może mieć albo 140, albo 170 koni. Są też silniki diesla, mamy 1.6 Multijet 2, który ma 120 koni lub 2.0 Multijet 2, który ma 140 koni mechanicznych. I te dwa mocniejsze, mocniejszy diesel i mocniejsza benzyna, można połączyć z napędem na 4 koła i nową 9-biegową skrzynią biegów. Wspomniałem już o tym, że samochód może być wyposażony w nową 9-biegową skrzynię biegów, która nie pogarsza osiągów, nie zwiększa praktycznie zużycie paliwa. Parametry są niemal takie same. Kierowca tam może oczywiście też sam wybierać odpowiednie przełożenie dla siebie. Samochód może mieć albo napęd na jedną oś, albo napęd na 4 koła i to ten napęd na 4 koła może być w dwóch odmianach, albo mniej, albo bardziej terenowej. Warto też wspomnieć o przełączniku Drive Mode Selector, który sprawia, że możemy ustawić silnik, hamulce, układ kierowniczy, a w wersjach z automatyczną skrzynią biegów również właśnie tryb działania skrzyni w taki sposób, że jest to zoptymalizowane albo pod względem na przykład zużycia paliwa, albo pod względem osiągów, bo mamy tryb auto, tryb sport i trzeci tryb to jest all weather, czyli taki tryb, którego należy użyć, kiedy mamy gorszą przyczepność. Moi drodzy, akurat przyjeżdżało inne auto testowe i mamy tutaj przykład jak na dłoni. Oto Fiat 500X, oto Jeep Renegade. Ten sam samochód, ta sama technika, ale zupełnie inny wygląd, zupełnie inny styl i zupełnie inny pomysł na to, jak się spodobać klientom. Wnętrze pokażę Wam, będąc już na torze bezpośrednio, <laughs> dlatego że niedługo pewnie będą mnie wołali do kolejnego przyjazdu. Dlatego musiałem się ustawić tak, żeby widzieć i słyszeć, gdyby ktoś już do mnie machał. Więc teraz gramy bez mikrofonu, więc nie wiem, czy cokolwiek usłyszycie, ale już mnie wywołali z tym, że pierwszy przejazd robiłem akurat Giuliettą, więc teraz mimo, że usłyszałem swoje nazwisko, to teraz muszę poczekać, aż pojawi się Fiat 500, bo drugi przejazd będzie właśnie 500, także za chwilę startuję.
O, jedzie moja 500. Nie zdążyłem do końca zrobić opisu wnętrza Fiata 500 z uwagi na to, że zawołali mnie, jak widzieliście, do przyjazdów, w związku z tym pozostaje mi zrobić to jeszcze raz. Na początek może powiem, może tu odpalę, będzie widać troszkę więcej. Na początek powiem tak, przede mną stoi Jeep Renegade, więc być może uda mi się za chwilę pożyczyć ten samochód i zrobić taką bezpośrednią konfrontację, na czym polega różnica we wnętrzu tych dwóch samochodów, a teraz ocenię tylko wygląd. No wygląd przede wszystkim oczywiście nawiązuje do Fiata 500, nie brakuje tu tych znajomych przycisków, lakierowanych plastików, czy też po prostu, jak widać, 500. Szkoda, że tu brakuje X, ale być może to właśnie miało nawiązywać do tego, że to jest rodzina 500. Poza tym są pewne wspólne elementy, mamy tu przykładowo te pokrętła, które można łatwo poznać. Mamy to coś, co ja krytykowałem w Renegade, mianowicie wystający taki twardy plastik, który niestety podczas dłuższej jazdy cały czas jest w kontakcie z kolanem prawym i na dłuższą metę trochę przeszkadza. Tu widzimy oczywiście całkiem sporo różnic. Jeśli chodzi o materiał wykończeniowy, to to jest miękkie tworzywo, to jest twarde, ale przyjemne w dotyku. Tutaj na drzwiach mamy twarde, ale też takie bardzo przyjemne w dotyku. Tu jest mięciutki podłokietnik. Tu mamy, zwróćcie uwagę, jakiś charakterystyczny kształt klamek, to też poznajemy. Skoro już jesteśmy przy drzwiach, to może test szarpania za klamkę. Jak widać, ani to się nie ugina za bardzo, ani też to nie wydaje zbędnych dźwięków. Bardzo duża kieszeń, wystarczająca na sporej wielkości butelkę. Jak już jesteśmy przy kieszeniach, to proszę bardzo, tu jest kieszonka, tu jest kieszonka, tu mam oczywiście uchwyty na kubki. Tu mamy całkiem spory schowek, wejście, jak widać, USB. Jedno to jest drugie, tu jest karta SD, tu jest 12 V. Tu mamy całkiem nieźle wyposażony samochód, bo mamy tu dwustopniową regulację podgrzewania foteli i, jak widać, podgrzewanie nawet kierownicy. Oczywiście dwustrefowa klima, także samochód można naprawdę całkiem ciekawie wyposażyć. Tu mamy również ładnie opakowaną taką chromowaną listwą tutaj ekran nawigacji i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy pokrętło, które wybiera tryb jazdy. Jak widać, mamy do wyboru albo sportowy, albo na każdą pogodę, albo taki właśnie standardowy. Oczywiście wielofunkcyjna kierownica, mnóstwo przycisków, ale wszystkie są bardzo logiczne, bardzo łatwo jakby się tego wszystkiego nauczyć. No i bardzo fajne też fotele, takie z charakterystycznymi okrągłymi zagłówkami. Ja myślę, że ten samochód może się podobać, chociaż jego charakter w porównaniu do Jeepa Renegade, którego wciąż tu widzę w oddaleniu, jest zupełnie inny. Nie tylko na zewnątrz, ale też w środku. Przed chwilą powiedziała mi Viola, bo obserwuję wasze komentarze na Facebooku na bieżąco, interesuje was bezpośrednio konfrontacja tych dwóch samochodów, więc zróbmy takie szybkie zestawienie. Jak widać z zewnątrz zupełnie inny pomysł na samochód. Popatrzcie na bryłę tego auta. To pierwsze przed nami jest całe zaoblone, to drugie jest zupełnie inne, pudełkowate, kwadratowe. Wszystko jest kwadratowe, <laughs> nawet nadkola. Popatrzcie, tu mamy zupełnie inny kształt, tu mamy zupełnie inny kształt. Zajrzyjmy teraz do wnętrza tych dwóch samochodów. Zaczniemy od Renegade'a i muszę powiedzieć, że jestem naprawdę pełen podziwu dla projektantów obydwu tych samochodów, dlatego że mając do czynienia z samochodami, które mają tak bliskie powiązanie techniczne, jednak nie wyglądają jako samochody klony. Każdy z tych dwóch aut ma zupełnie inny charakter. Tu mamy na przykład nawiązanie do tradycji, mamy nawiązanie do symboliki Jeepa. Tych nawiązań zresztą jest naprawdę wiele. Ja w filmie Ile jest Jeepa w Jeepie na kanale Zacharowski próbowałem to wszystko policzyć. Wyszło mi chyba 17 albo 18 i pewnie nie znalazłem jeszcze wszystkiego. W każdym razie to wszystko razem tworzy w tym samochodzie taki niepowtarzalny charakter surowego amerykańskiego samochodu, który nie boi się niczego. No i ten charakter tego samochodu generalnie jest taki męski. Natomiast jeśli przejdziemy do 500X, to tu zobaczymy oczywiście liczne nawiązanie do 500 i tutaj na pierwszym miejscu nie jest pokazanie, ile tu <laughs> kierowca ma testosteronu, tylko ile ma on poczucia smaku i stylu, a więc skupiamy się tu na takich charakterystycznych przełącznikach. Mamy tu oczywiście nawiązanie do 500. Popatrzcie choćby na fotele, które są zupełnie inaczej ukształtowane, mają takie bardzo charakterystyczne, ładne, okrągłe zagłówki. Tutaj też ułożenie przycisków jest zupełnie inne, ładne wykończenie, takie, które naprawdę robią dobre wrażenie. Także ten samochód z kolei też poszczególne elementy są zupełnie inaczej poukładane. Popatrzcie choćby na ekran tutaj systemu multimedialnego. Jest ustawiony pod innym kątem, jest w innym miejscu, jest wyżej, a tu jest dalej od kierowcy, tutaj jest z kolei bardziej pionowo, bliżej kierowcy i nieco niżej osadzony, także różnice naprawdę są, tu nikt nic nie kopiował tak zupełnie jeden do jednego. Ja tu znalazłem chyba jeden taki w miarę powtarzalny element, to jest ten blok sterowania nawigacją, przepraszam, klimatyzacją i nawiewami. Tu jest bardzo podobnie. I to jest chyba koniec, jeśli chodzi o takie bezpośrednie fragmenty tych samochodów, które zostały przełożone i użyte w dwóch samochodach. Teraz możemy zajrzeć jeszcze do tyłu.
A z tyłu teoretycznie powinno być dokładnie tyle samo miejsca, ale nie jest, bo w Jeepie Renegade jest tego miejsca odrobinę więcej. Dokładnie na szerokość, podobno, nie mierzyłem, podobno, mamy 2 cm więcej w Jeepie, dlatego że prawdopodobnie tutaj Włosi postanowili zrobić bardziej jakieś, nie wiem, może stylowe drzwi. Być może te drzwi właśnie mają jakieś bardziej wygodne, szersze podłokietniki albo coś innego. W każdym razie, no widać zresztą, tu podłokietnik wygląda tak, tu podłokietnik wygląda trochę inaczej, jest chyba trochę szerszy. No i mamy różnicę na szerokość. Chyba nie jest to krytyczne, ale chcę podkreślić, że to nie jest znów kopia. No i wreszcie zajrzymy do bagażnika. Bagażnik w 500X otwiera się dużo łatwiej niż w Renegade'zie. Tutaj akurat mamy troszkę bałaganu, bo tu są moje torby fotograficzne. Tutaj z kolei musimy sięgnąć nieco niżej, schylić się aż do zderzaka. No i otwieramy i widzimy tu kolejne różnice. A mianowicie mamy tu nieco bardziej ustawny bagażnik, więcej na pewno się do niego zmieści, z uwagi na to, że mamy tu pudełkowate nadwozie. Popatrzcie zresztą sami, tu jest takie ujęcie, a tu jest takie ujęcie. Wiadomo, że tu będzie ścięty fragment i tu mniej bagaży się zmieści. No i też jeśli chodzi o szczegóły, to te różnice są widoczne tu na przykład pod podłogą. O, zresztą widzimy kolejny znak Jeepa. Widzimy jeszcze jeden schowek, znaczy jeszcze jedną część taką bagażnika. Popatrzcie na szczegóły. Tu mamy przykładowo chowany taki zaczep na siateczkę i ten zaczep jest chromowany. I teraz przejdźmy do Fiata. A tu widzimy szczegół taki, że to nie jest chowane i nie jest też chromowany. Także, jak mówię, jest parę szczegółów, które odróżniają te dwa samochody. Nie tylko tutaj w przypadku bagażników tu chodzi o pojemność, ale też o szczegóły. Na przykład tu mamy po lewej i po prawej stronie oświetlenie, a tu w Fiacie mamy po lewej i tyle. Także, jak mówię, różnice są, nie są może krytyczne, ale z punktu widzenia praktycznego zdecydowanie tutaj chyba bardziej łatwiej zapakujemy się na wakacje do Jeepa Renegade'a. O wrażeniach z jazdy raczej nie opowiem Wam zbyt wiele, bo tym samochodem zbyt wiele też nie jeździłem, głównie obok niego chodziłem, wokół niego i opowiadałem, jak on wygląda i co w nim jest inaczej zrobione niż w Renegade'zie, ale przed chwilą odstawiałem Renegade'a do bazy i zrobiłem nim parę ostrych zakrętów. Teraz zrobiłem to samo jadąc 500X i szczerze powiedziawszy, różnice nie są jakieś bardzo wyraźne i o ile to nie jest w ogóle autosugestia, dlatego że ja wiem, że zawieszenie w Renegade'zie jest delikatnie zmienione w stosunku do 500X, więc być może to powinno wyjść, ale i tak jednoznacznie tego nie powiem, a już na pewno nie po tak krótkiej przejażdżce. Z pewnością mogę powiedzieć, że ten diesel jest w zupełności do tego samochodu wystarczający, tutaj dodając gazu. Potrzebuję chwili, żeby się wkręcić, ale mniej więcej od 1800 obrotów już naprawdę całkiem nieźle sobie radzi, więc tu pod tym kątem niczego, myślę, kierowcy nie będzie brakowało, nawet jeśli dołożymy tu trochę obciążenie. To jest jedna rzecz.
Druga rzecz, samochód jest całkiem nieźle wyciszony. Szkoda, że nie mam akurat ze sobą wszystkich narzędzi do pomiaru akurat głośności, wyciszenia, ale wydaje mi się, że może być nawet cichszy od Renegade'a, ale to ponownie może być tylko taki efekt chwilowej, szybkiej przesiadki. Tu naprawdę trzeba spokojnie pomierzyć, zanim się wypowiem jednoznacznie. Także są takie pierwsze wrażenie i jeśli chodzi o ostrą jazdę, właśnie zdolność do takiego łatwego pokonywania tych zakrętów, to wydaje mi się, że Renegade jest jakby bardziej sprężysty i jakby chętnie się odrobinę wkręcał w zakręt. I jeszcze raz podkreślam, ja nie wiem, czy to jest kwestia mojej autosugestii, bo wiem, że ma inne zawieszenie, ale naprawdę tu zrobiłem parę zakrętów i wydawało mi się, że Renegade na tych zakrętach radził sobie nieco lepiej, skręcał nieco chętniej. To jest pierwsze wrażenie po kwadransie jazdy, więc mam wrażenie, że już nie powinienem tego fragmentu akurat nagrania przedłużać, bo tak naprawdę jednoznacznie będę mógł się wypowiedzieć dopiero wtedy, kiedy pojeżdżę tym autem dłużej. No i teraz ceny. 59 900 zł. Tyle kosztuje podstawowa wersja Fiata 500X, która będzie wyposażona w najsłabszy silnik benzynowy, czyli 110 koni. 78 tysięcy złotych, tyle musimy wyłożyć za najtańszą wersję z silnikiem diesla. No i wreszcie najdroższa wersja kosztuje 105 tysięcy złotych. W tej cenie dostaniemy najmocniejszego 140-konnego diesla, automatyczną skrzynię biegów i oczywiście zaawansowany napęd na 4 koła. Wczoraj na konferencji prasowej dowiedzieliśmy się, że średnia cena samochodu, który wyjeżdża z polskich salonów, to około 70 tysięcy złotych, więc klienci z reguły, jak widać, nie decydują się na najtańsze wersje. I jeszcze jedna uwaga, wczoraj też się dowiedziałem, jakie są mniej więcej proporcje sprzedaży Fiat 500X kontra Jeep Renegade i tak jak na swoim kanale Zachar Off w filmiku Jeep Renegade bez cenzury powiedziałem, że prognozuję, że prawdopodobnie Jeep Renegade mimo wyższej ceny będzie się sprzedawał co najmniej tak samo dobrze jak Fiat 500X. No cóż, miałem rację. Statystyki są bardzo porównywalne. Podsumować 500X? No szczerze powiedziawszy, miałem ten samochód zaledwie na godzinę, z czego połowę czasu spędziłem stojąc przed nim i opowiadając o silnikach i cenach, więc takie finalne jakieś podsumowanie chyba zrobię, kiedy dostaniemy ten samochód na pełny test do Krakowa. Powiem tylko, że porównując ten samochód z jego najbliższym krewnym, czyli z Jeepem Renegade, wydaje się, że te samochody, mimo że są bardzo bliskie siebie technicznie, to jednak pod względem wizerunkowym są różne, no praktycznie radykalnie. Tam mamy taki typowo amerykański wizerunek, tutaj są takie łagodne, stylowe, europejskie linie. Który bardziej Ci odpowiada? Odpowiedz sobie na pytanie sam. Ja powiem tak, ja w sobie, patrząc na te dwa samochody, więcej znalazłem Amerykanina.